Po co nam wzby chłonne? Budowa i rola wzbów chłonnych. Wzby chłonne, każdy z nas ma ich tysiące. Gdy jestemy zdrowi, nie zdajemy sobie sprawy z ich istnienia. Dopiero kiedy zaczyna się codzia, powiększone wzby chłonne bez problemu mokreska m wyczu palcami. Zwykle to nic powa kreskanego, ale czujno trzeba zachowa. Czasem obrzmia wzby chłonne mok sygnalizowa powa kreska n chorob. Co trzeba wiedzieć o budowie i roli wzbów chłonnych? Wzby chłonne SCZ, ci układu limfatycznego, chłonnego, który chroni organizm przed zakakreskaniami i utrzymuje w równowadze pebyny ustrojowe. Zazwyczaj ma kształt fasoli, długo od 1 do 25 mm i jest rozproszone po całym ciele. Wzby chłonne występują pojedynczo lub w skupiskach, najwięcej ich na szyi, w dobach nadobojczykowych, pachwinach, pod pachami, kreskach i pod kolanami. Które wzby chłonne znajduj się pebytko pod skór na szyi, pod pachami, w pachwinach, inne w okolicy narządów wewnętrznych, w brzuchu, klatce piersiowej. Wszystkie s połączone między sobą sieci naczyń limfatycznych, którymi jest transportowana chłonka, limfa. Wzeb chłonny, stra kreska nik odporności. Wzeb jest otoczony torebką beczno-tkankowa, w rodku ma liczne przegrody rozdzielające siateczkowatymi kreska SZ, wyru kreska niasi CZ korow, czyli grudki chłonne, oraz CZ rdzenn, czyli pasma rdzenne, włókna. W grudkach powstają limfocyty, komórki produkujące przeciwciała. Limfocyty osadzaj się na pasmach i tam s przechowywane. Wzby chłonne filtruj chłonk, oczyszczaj j z bakterii, grzybów, wirusów i komórek nowotworowych, zbieranych z przestrzeni między komórkami organizmu, a następnie niszcz każdego intruza, który chce się przedostać do układu krwionośnego.
Powiększone wzby CH bonne, sprawdź przyczyn. W wyniku obecności zarazków dochodzi do znacznego zwiększenia przepływu krwi przez zajte wzby, co w popczeniu stoczce si w nich reakcji zapalnej prowadzi do ich znacznego powiększenia, limfadenopatia. Wzby mokmie wtedy wielko oliwki albo orzecha włoskiego. Wystarczy niewielki stan zapalny, by staby si wyczuwalne s mikkie, daj si swobodnie przesuwa, czasem ból. Nawet banalne podrakreska mieszków włosowych podczas depilacji mokreska s powodowa, kreska e zlokalizowane w pobli kreska u wzby, pod pach czy na nodze, da co sobie zna. 9 na 10 przypadków powiększenia wzbów CH bonnych świadczy o uogólnionej infekcji wirusowej. Powiększone wzby mokte kreska sygnalizowa chorob z autoagresji, np. toczet, reumatoidalne zapalenie stawów, alergiczny lub odzwierzce toksoplazmoza, albo ostrzegaj przed nowotworem. Wa kreska ne konsultacji wymaga K kreska D powiększenie wzbów powy kreska E 1 cm, ZW baszczak gdy jest twarde, bezbolesne i nie daj się swobodnie przesuwa. Jeśli towarzyszy temu osłabienie, chudnięcie, brak apetytu, mokreska E to by objaw choroby nowotworowej. Aby potwierdzi lub wykluczy diagnoz postawion na podstawie badań krwi i oględzin, wykonuje się USG kreskanych okolic ciała, na przykład wzbów CH bonnych szyi, ale najczęściej robi się je, kreska E by oceni stan jamy brzusznej, lekarz szuka wtedy powiększonych wzbów CH bonnych, zmienionej wątroby, ledziony, rentgen klatki piersiowej, które pozwala oceni obecno powiększonych wzbów CH bonnych, ród piersia. W określonych przypadkach trzeba zrobić biopsję albo pobrać aby wzeb do badania histopatologicznego.